Cześć M S I, Radek z tej strony, dokładnie tuffor. Gram, mieszkam i tworzę w Krakowie, mam dwadzieścia osiem lat. Regularne live'y, e, odbywają się u mnie na kanale Twitch od ponad półtorej roku już, gdzie staram się utrzymywać kontakt z starymi już widzami oraz przede wszystkim nowo poznanymi widzami. Staram się tworzyć live'y skupione głównie w kierunku tak zwanego family friendly, bez żadnych, e, agresywnych podejść do innych osób, obrażania i tak dalej. Nie, u mnie tego nie zobaczycie. Przede wszystkim staram się utrzymywać kontakt z osobami, które poznaję na tu live'ie. Gram z nimi w gry, rozmawiam z nimi. To jest mój priorytet, gdyż jakby nie było, każdy live jest odskocznią od tego, co się dzieje tuż po pracy. Po prostu staram się zrelaksować. Właśnie na kanale. Czemu miałbym zostać waszym streamerem? Odpowiedź jest jasna. Lubię grać w gry, lubię tworzyć dla ludzi i rozmawiać z nimi, poznawać ich. Jest to mój priorytet, więc czemu nie? Czemu nie spróbować?